Zgodnie z wieloletnim obyczajem Bałtycki Teatr Dramatyczny żegna rok premierą. Tym razem będzie to Boeing Boeing, kolejna słynna farsa, jaką wyreżyserował w Koszalinie Jan Tomaszewicz. Zajrzeliśmy z kamerą na próbę, byliśmy też na przedświątecznym pokazie umiejętności podopiecznych Doroty Helbig-Słobodzian ze studia wokalnego w Centrum Kultury 105.
Czy spadnie śnieg i czy znów odwiedzi mnie ten ważny gość? On wszystkim dzieciom chce prezentów moc, tak wymarzonych dać. Czas nadszedł już, Mikołaju, Mikołaju, jestem tu. To niespodzianek czas, renifer ciągnie sanie przez śnieg. Mój list Mikołaj ma, marzenia dzisiaj spełnią się. Już noc przy szybie marznie i niecierpliwi się mały brat, bo niespodzianki kocha świat. Uwielbiam czas, kiedy wszyscy blisko są i gwiazdki blask rozświetla mroźną noc. Już dzwonki sań i głośne ho, ho, ho. Usłyszeć chcę, Mikołaju, Mikołaju, wołam cię. To niespodzianek czas, renifer ciągnie sanie przez śnieg. Mój list Mikołaj ma, marzenia dzisiaj spełnią się. Już noc przy szybie marznie i niecierpliwi się mały brat, Bo niespodzianki kocha świat. To niespodzianek czas, renifer ciągnie sanie przez śnieg. Mój list Mikołaj ma, marzenia dzisiaj spełnią się. Już noc przy szybie marznie i niecierpliwi się mały brat, bo niespodzianki kocha świat. Czy spadnie śnieg, czy on znów odwiedzi mnie?
W połowie grudnia w koncercie Filharmonia Świętego Mikołaja w ramach cyklu Familijny Park Sztuki, a 2 dni później w Centrum Kultury 105. Świąteczny repertuar zaśpiewali wychowankowie studia wokalnego, które prowadzi Dorota Helbig-Słobodzian.
Na świecie pokój święta, ucichły kłótnie, cisza. Pragniemy wszyscy, żeby do domów prawdziwa miłość przyszła. Żeby ucichły spory, nie było nienawiści. I sen o szczęściu w świecie bez wojen, żeby się ludziom ziści. Jest pokój i nadzieja, spełniają się pragnienia. Jest Boże Narodzenie, spełniają się życzenia. Jest pokój i nadzieja, spełniają się pragnienia. Jest Boże Narodzenie, spełniają się życzenia. O życie bez cierpienia, o świat bez chorób, głodu. Modlą się ludzie w modlitwie swojej, ufają Panu Bogu. Nad światem moc pukleje, dziś wszyscy pragną wierzyć, że życie godnie z miłością w sercu i pięknie można przeżyć. Jest pokój i nadzieja, spełniają się Pragnienia. Jest Boże Narodzenie, spełniają się życzenia. Jest pokój i nadzieja, spełniają się pragnienia. Jest Boże Narodzenie, spełniają się życzenia.
Next year, Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year. Feeling Christmas all around, and I try to play it cool, but it's hard to focus when I see him walking across the room. The snow is blasting out, but I won't get in the mood. I'm avoiding every mistletoe until I know it's true love that he thinks of. So next Christmas, I'm not all alone. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year. I've been down this road before, fell in love on Christmas night, but I know yesterday I woke up and he wasn't by my side. Now I need someone to hold, be my fire in the cold, but it's hard to focus when I see him. It's true love that he thinks of. So next Christmas, I'm not all alone. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year. Oh, I wanna have him beside me like oh, on the 24th by the fireplace, oh. But I don't want no broken heart. This year I got to be smart. Oh, baby, Santa, tell me if you love me, Santa, tell me, Santa, tell me. Santa, tell me If you're really there, don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year. Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if he won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year.
Jest przystojny, ujmujący, dobrze sytuowany, inteligentny. Tacy mężczyźni mają przy boku oddane kobiety, jednak on potrzebuje aż trzech. A że każda z nich darzy go uczuciem, nie mogą wiedzieć o sobie nawzajem. Oczywiście taki układ długo przetrwać nie może. Kiedy wszystkie trzy stewardesy, a zarazem narzeczone głównego bohatera na skutek zmian w rozkładach lotów lądują naraz w jego apartamencie, sytuacja robi się groźna. Przyjaciel, chcąc pomóc, pogarsza ją jeszcze bardziej. I właśnie na tym zasadza się komedia Boeing Boeing Marka Camolettiego, wpisana do Księgi Rekordów Guinnessa w kategorii najczęściej wystawiana francuska sztuka. Jej premiera nastąpi w Sylwestra w Bałtyckim Teatrze Dramatycznym.
Czego?
Dzień dobry.
Jak dla kogo?
To znowu ja.
Ślepy nie jestem.
Straszna kolejka była do tej przechowalni. W ogóle straszny tłum w tej Warszawie. W Koszalinie tak nie ma.
Bo się nazjeżdżało tego tałatajstwa z prowincji.
Aha.
Pan na długo? Bo mam nadzieję, że nie.
No nie jest pan szczególnie miły dla gości swojego pracodawcy.
Ale ja tu mówię dla pańskiego dobra. Naprawdę, tu się nie da żyć. No. Ciągle ktoś przyjeżdża, ciągle ktoś wyjeżdża. Ciągle coś się zmienia, zwariować można.
No ale przyzna pan, że Max świetnie nad tym wszystkim panuje. No organizacja jest bez zarzutu.
No i o to chodzi właśnie, że on to wszystko organizuje. Nie wolno wszystkiego organizować. To jest nienormalne, jak ktoś wszystko organizuje. No, a zresztą, czy ja coś mówię?
Ja go tam nawet w pewnym sensie podziwiam.
To będzie miał pan kolejną okazję. Właśnie Niemra wylądowała.
Już? A to nie jest za wcześnie?
Przed chwilą dzwoniła, że będzie przed czasem.
A, no ale nie szkodzi. Jola właśnie odlatuje.
Tylko że Niemra chce tu zostać na całe 3 dni, żeby zrobić panu niespodziankę.
Mnie?
Nie panu, panu Maxowi, taki skrót myślowy. Liczyłem na pańską inteligencję.
No ha, przepraszam. No i co z tego, że chcę zostać na całe 3 dni?
Jak to co z tego? To, że Janet, ta Amerykanka, przylatuje w poniedziałek, tak?
No.
A dzisiaj mamy co? Sobotę, czyli co? No, czyli się zazębią.
No czyli co? A, no dobra, no to Max do tego czasu zdąży coś wymyślić. Gdzie ja się mogę rozpakować?
A gdzie pan chce? Byle nie tam, bo to jest sypialnia pana Maxa i jego bab. Czyli albo tu, albo tu. Tu jest cicho, ale rano może świecić słońce. Jak pan chce, mnie to nic nie obchodzi.
Aha, dziękuję, bardzo pan miły.
A co? Robię to, za co mi płacą, a reszta mnie nie interesuje. Mam dosyć własnych problemów, żebym się jeszcze musiał przejmować jego koleżkami z dzieciństwa. Ja się tu w ogóle nie rozwijam zawodowo.
Zawsze może pan poszukać innej pracy.
To na nic. Praca to smutny obowiązek. Wszyscy jesteśmy niewolnikami systemu.
Ojej, ale z pana optymista.
A żeby pan wiedział, kiedyś się dużo śmiałem, naprawdę dużo. Ale to miejsce mnie wykańcza. Wie pan dlaczego?
No, dlaczego?
Bo mam piekło z tymi jego babami.
Dobrze, tak, wiem, już słyszałem. To ja wybieram ten pokój.
No to zabieraj pan tę torbę, zanim ktoś sobie o nią zęby wybije.
Aha, dziękuję.
Przy czym podkreślam, sam bym to zrobił. Od tego jestem. No. Tylko jak byłem mały, doktor powiedział do mojej mamy, pani uważa, by syn nie dźwigał. Syn, czyli kto? No, ja. No to nie dźwigam. Jest. Ciało niebezpiecznie szybko się zużywa, trzeba uważać.
O, coś w tym jest.
Patrzcie, przyjechało takie to z prowincji i się teraz wymądrza.
Max jest właścicielem agencji nieruchomości. Jest generalnie bardzo dobrze ustawiony w życiu i bardzo lubi kobiety, a szczególnie stewardesy. Do tego stopnia, że zaręczył się z kilkoma naraz i ma bardzo dobry plan na to, żeby się z nimi spotykać, tak żeby żadna nie wiedziała o drugiej, więc wszystko idzie po jego myśli, dopóki kobiety nie zaczynają przyjeżdżać naraz. Wtedy zaczynają się schody i cała spektaklowa intryga.
Janet już, jak samo imię wskazuje, jest Amerykanką. I nie brak jej takiego amerykańskiego luzu, takiej flirciarskiej nutki, którą roztacza na wszystkich facetów w całym dramacie.
Ale jest ten jeden dla niej najważniejszy i kocha go.
Czy kocha? Nawet moja postać otrzymuje takie pytanie, czy go kocha, i mówi, że nie. Ale faktycznie jest dla niej ważny, są zaręczeni. No i czy ich związek jakby przetrwa próby startów i lądowań i wszelkich turbulencji, no to też się okaże.
Gram Jolę, Polkę, która pracuje w liniach lotniczych LOT. I moja postać jest romantyczką, której największym marzeniem jest wyjść za mąż. <laughs> Za głównego bohatera Maxa.
I żyjesz w przekonaniu, że jesteś tą jedyną.
Oczywiście. Jola żyje w przekonaniu, że jest tą jedyną i nie może się doczekać ślubu. Naciska delikatnie Maxa na tę decyzję. No i myślę, że w końcu dopina swojego.
Postać, którą gram, ma na imię Johanna, jest Niemką, pracuje w Lufthansie i jest bardzo ekstrawertyczną postacią, bardzo emocjonalną, bardzo uczuciową. No.
I taka trochę jak nie Niemka.
Och, Niemki są bardzo uczuciowe, <laughs> jak się okazuje. Nie, bardzo uczuciowa, tak uczuciowa, sensualna, bardzo taka otwarta dziewczyna.
I jakie Johanna ma sposoby na Maxa?
Johanna zalewa go swoją miłością, uwielbia romantyzm, uwielbia operę. Tak, i to jest jej taki autentyczna umiejętność zagarniania przestrzeni swoją osobowością bardzo, bardzo rozbuchaną emocjonalnie.
Skończyłam!
No jasne.
Przepraszam. A kto to?
Kto? Jak to kto? To jest... No więc... To jest narzeczona Pawła. Dobrze mówię? Narzeczona. Tak, to jest moja narzeczona.
Super, gratuluję! Nawet nie wiesz, jak się cieszę. O, potrafię sobie wyobrazić. Jola
i Johanna.
Jesteś stewardessą?
W Lufthansie.
A ja w locie.
Niesamowite.
No nie?
Super, bardzo miło
O, nawzajem, pewnie przelotem.
Jak zwykle, a ty?
Niestety, widzę, że sporo nas łączy.
O tak, no nawet nie wiecie ile.
Polegałem na sugestii dyrektora Ogonowskiego i prosiłem o to, żeby zasugerować, jakie postaci grają poszczególni aktorzy. Poprosiłem również, bo troszeczkę jest inaczej w oryginale, że mógł współpracować z Wojtkiem Rogowskim i to tak zrobiliśmy, że Wojtek gra w tym spektaklu. Myślę, że to jest taki koloryt tego spektaklu. Ta postać jest przez nas tyle wymyślona, co jest nieco inaczej pokazana niż w oryginale. Natomiast jeżeli chodzi o kolegów, To bardzo fajnie się pracuje. Jeszcze się poznajemy. To wiadomo, że ten proces pracy pozwala nam na to, żebyśmy się wzajemnie poznawali, wzajemnie szukali jakichś pomysłów, które możemy zrealizować na scenie.
Jest to tekst, który był grany wszędzie, tak jak wszystkie dobre farsy, więc jaki miałeś pomysł na Boeing Boeing w Koszalinie?
Ja troszeczkę uciekam od tej formy farsy. Chcę, żeby to była komedia, bo to jest fajny klasyk, który w 60. latach został napisany i wydaje mi się, że warto by było, żeby to było nie do końca jak w farsie zamykane drzwi, ale sytuacje, które są w tekście, zostały przeniesione na sytuacje, które są między ludźmi.
Tarapaty miłosnego czworokąta oprawił muzyką Tomasz Ogonowski. Scenografię zaprojektował Wojciech Stefaniak, a kostiumy Beata Jasionek.
Ale przecież to jest proste.
No to mi wytłumacz.
Ale tutaj nie ma czego tłumaczyć. Wystarczy sobie po prostu odpowiedzieć tak albo nie. Jesteś narzeczoną Pawła?
Tak.
Dobrze. Jesteś narzeczonym Johanny?
Znaczy się...
Tak czy nie?
Tak.
No to czego jeszcze nie wiemy? Jesteś moją narzeczoną?
Tak. Czy nie?
No przecież, że tak. No to czego tutaj można nie rozumieć? Narzeczony, narzeczona, narzeczeni. Narzeczony, narzeczona, narzeczeni. Proste jak drut.